Zaczynamy. Jesteśmy w kalendarzu. Widzisz tutaj wszystkie swoje wizyty oraz aktywności prywatne. Dodajmy pierwszą wizytę do kalendarza. Wybierz dzień i godzinę rozpoczęcia wizyty i kliknięciem otwórz okno dodawania rezerwacji. Gdy pracujesz w salonie lub dojeżdżasz do klienta, musisz wybrać, gdzie dana usługa ma zostać zrealizowana. Jeżeli pracujesz tylko w salonie lub zawsze dojeżdżasz do swoich klientów, reservis nie będzie Cię o to pytał. Wybierz klienta ze swojej bazy i wstaw jego dane do rezerwacji. Następnie wybierz, na jaką usługę się umawiacie. I to właściwie już wszystko. Możesz zapisać wizytę w kalendarzu. Jeżeli potrzebujesz, oznacz wizytę etykietą, dodaj komentarz lub wyróżnij ją, zmieniając jej kolor. Zrobisz to, dodając rezerwację do kalendarza, ale też zmieniając rezerwację już zapisaną. Gdy zgłasza się do Ciebie nowy klient, to też nie jest problem. Ustalcie termin wizyty i skorzystaj z możliwości dodania klienta bezpośrednio na oknie dodawania rezerwacji. Dane automatycznie zapiszą się do Twojej bazy klientów, a Ty bez problemu wstawisz wizytę. Reservis umożliwia dodawanie wizyt w każdej chwili, niezależnie od tego, co w nim robisz. Wystarczy, że skorzystasz z przycisku Dodaj rezerwację. Uzupełnij niezbędne informacje, w tym datę wizyty, wstaw i zapisz ją w kalendarzu, a potem wróć do tego, co robiłeś. Jak widzisz, praca z naszym kalendarzem wcale nie jest trudna.